Masz stronę internetową, wrzucasz zdjęcia, dbasz o jej wygląd, a mimo to nikt nie dzwoni, a Google mimo Twoich starań dalej nie pokazuje Cię na górze wyszukiwarki? Dlaczego w ogóle tak się dzieje? Bo zdjęcia, które wrzucasz na Twoją stronę, mogą sabotować jej działanie. I często lokalni przedsiębiorcy nie mają o tym zielonego pojęcia. Dlatego dziś pokażę Ci siedem prostych kroków, dzięki którym Twoja strona będzie się ładować szybciej, wskoczy wyżej w wynikach wyszukiwania Google i w końcu zacznie przyciągać nowych klientów, zamiast tylko ładnie wyglądać. A jeżeli mnie nie znasz, nazywam się Wojciech Dąbrowski i od ośmiu lat pomagam skutecznie zwiększać przychody w firmach dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu. W Sopi kropka p l pomogliśmy ponad dwieście siedemdziesięciu lokalnym firmom skutecznie zwiększyć ich widoczność w Google, czyli tam, gdzie lokalni klienci szukają lokalnych usług. A to wszystko bez konieczności przepalania tysięcy złotych na płatne reklamy i bez konieczności robienia wygibasów na TikToku. Dlatego dzisiaj powiem Ci na podstawie naszego doświadczenia, co naprawdę działa. Zaczynamy. Punkt pierwszy. Format zdjęcia. Google nie ogląda zdjęć jak człowiek. On je czyta. Patrzy na nazwę pliku, tak zwany opis alt i kontekst umieszczenia tego zdjęcia na stronie. Jeśli rzucasz byle co, Google tego nie zrozumie. Większość osób wrzuca wszystko jak leci. Pliki P N G, B M P, nawet zdjęcia z telefonu po cztery pięć megabajtów. A to jak przewożenie worka ziemniaków hulajnogą. Niby się da, ale długo to się tak nie pojedzie. Dlatego J P G to jest jeden z najlepszych formatów do zdjęć, ponieważ ma stosunkowo dobrą jakość i mały rozmiar. P N G jest z kolei dobry do grafik, które mają przezroczyste tło lub ostre krawędzie, na przykład logotyp. Ale najlepszy format z tych wszystkich to jest WebP i AVIF. To są nowoczesne formaty zdjęć, które Google uwielbia i promuje. A jeden z takich częstych błędów, które widzimy na stronach lokalnych przedsiębiorców, to jest wrzucanie zdjęcia, które waży pięć megabajtów w formacie P N G jako tło całej strony. I to znacząco zabija szybkość ładowania strony. Punkt drugi, waga i kompresja zdjęć. Co do zasady, im lżejszy plik, tym lepiej, ale bez utraty jakości. Dla zwykłych zdjęć, które dodajesz na stronę, celuj mniej więcej w zakres dwustu kilobajtów. Sama kompresja obrazów potrafi przyspieszyć ładowanie strony o kilkadziesiąt procent. I narzędzia do kompresji zdjęć, które polecam, to na przykład Tiny P N G i J P G, to jest bardzo szybka kompresja online, Imagify, ShortPixel i Optimus, czyli to są wtyczki do WordPressa, które też pomagają to zrobić, i mój faworyt Squoosh od Google'a z opcją konwersji do plików WebP, które są najlepszym formatem do zdjęć na stronę. A teraz Wam pokażę na ekranie, jak to się robi na przykładzie wspomnianego Squoosha. Dosłownie zmieniamy format pliku na WebP i w zasadzie to tyle. Pobieramy poprawione zdjęcie, yy, i to dosłownie cała procedura jest zrealizowana. Co ciekawe, nie obniża to jakości zdjęcia w znaczący sposób, ale znacząco przyspiesza szybkość ładowania strony. Często nawet nie jesteśmy w stanie odróżnić, jakie zdjęcie jest skompresowane, a jakie nie. Ale Google to widzi i premiuje Twoją stronę, popychając ją wyżej w wynikach wyszukiwania. W ogóle to daj znać w komentarzu, czy sprawdzałeś kiedyś, ile waży Twoja strona i pliki, które na nią wgrywałeś. A jeżeli ten film Ci się podoba, koniecznie zostaw łapkę w górę, kliknij subskrypcję, kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów o tym, jak przebić Twoją lokalną konkurencję w Google. Punkt trzeci, rozmiar wizualny obrazu.
To jest bardzo ciekawa rzecz, a mianowicie nie wrzucaj nigdy zdjęcia, które ma na przykład cztery tysiące pikseli, jeżeli na stronie miejsce, które jest na to zdjęcie, ma na przykład osiemset pikseli. To jakbyś próbował wcisnąć ekran telewizora do zegarka. Marnujesz tutaj sporo zasobów. Obrazy powinny być dopasowane do faktycznego rozmiaru ich wyświetlania, ponieważ zmniejszają wagę strony i poprawiają tak zwane L C P, Largest Contentful Paint, czyli taki kluczowy wskaźnik Core Web Vitals. Podsumowując ten punkt, nie ma sensu, żebyś zbyt duże zdjęcie wciskał w małe miejsce na stronie, bo to nie przełoży się na jakość tego zdjęcia. I lepiej jest to zdjęcie zmniejszyć i wtedy umieścić na stronie zgodnie z rozmiarem, jaki jest rozmiar wyświetlania na stronie. Punkt czwarty, nazwa pliku zdjęcia. Wiele osób o tym nie wie, ale Google analizuje nawet nazwę pliku, który wgrywasz. A niestety z doświadczenia Wam powiem, że większość lokalnych przedsiębiorców, gdy próbują zadbać o swoje strony internetowe, wrzucają zdjęcia mniej więcej nazywające się tak: I M G podłoga sześćdziesiąt dziewięć kropka J P G albo D S C zero jeden trzy kropka P N G. Tymczasem znacznie lepiej byłoby użyć na przykład frazy buty do biegania Nike Air Max czarne J P G, bo wtedy Google w końcu zaczyna rozumieć, co to jest za obraz i co on robi na stronie. I co do nazywania pliku podam Ci trzy podstawowe zasady. Po pierwsze, stosuj myślniki zamiast spacji, oddzielając różne słowa, które są w ramach tej samej frazy. Tak jak w tym przykładzie buty, myślnik do, myślnik biegania, myślnik Nike i tak dalej, kropka J P G. Po drugie, unikaj polskich znaków, bo Google jeszcze nie jest w stanie sobie z tym odpowiednio poradzić. I nie wrzucaj przypadkowych nazw. Nazwij plik tak, jakbyś opisywał go Twojemu klientowi. Punkt piąty, atrybut alt. Alt to krótki opis zdjęcia, który widzi Google, gdy nie może zobaczyć zdjęcia. To też tekst, który czyta czytnik ekranu dla osób niedowidzących, więc to ważne z punktu widzenia dostępności Twojej treści. Podam Ci zły i dobry przykład alta. Zły alt – buty. Dobry – czarne buty do biegania Nike Air Max na asfalt, myślnik, zdjęcie produktu. Więc alt powinien być neutralny, zawierać frazę kluczową, jeżeli oczywiście ona pasuje do tego kontekstu zdjęcia, ale też nie należy przesadzać, czyli upychać dziesięciu fraz na siłę. I pamiętaj, frazy kluczowe są w porządku w nazwie pliku, ale upewnij się, że są wplecone w naturalny sposób. Google nie lubi wciskania słów na siłę. Na przykład prawnik Wrocław, prawnik Wrocław, prawnik Wrocław. To nie jest dobry pomysł. Punkt szósty. Kontekst i opis wokół obrazu. Google analizuje nie tylko zdjęcie, ale też tekst wokół niego. Jeśli w artykule o wspomnianych butach do biegania masz zdjęcie butów z takim alt i podpisem, to zwiększasz szansę na to, że będziesz miał lepszą pozycję w Google Grafika. Dlatego koniecznie dodaj podpis pod zdjęciem, tak zwany caption, bo to dodatkowy sygnał dla Google'a, który tłumaczy mu kontekst tego, co robisz i co tam wrzucasz. To mały ruch, który może mieć bardzo duży wpływ na Twoje pozycjonowanie. A to oznacza dodatkowy i darmowy ruch na Twoją stronę. Punkt siódmy. Lazy loading. Lazy loading to technika, która sprawia, że zdjęcia ładują się dopiero wtedy, kiedy użytkownik do nich przewinie stronę. To znacząco skraca czas ładowania strony i poprawia ogólne wrażenie użytkownika. Jeśli masz WordPressa pięć kropka pięć lub nowszego, lazy loading jest domyślnie włączony.
Ale warto sprawdzić, czy na pewno działa, bo niektóre motywy lub wtyczki mogą go wyłączyć. I taki bonusowy trik dla lokalnych przedsiębiorców, który zna bardzo mało osób. Jeśli prowadzisz lokalny biznes, dodawaj Twoją lokalizację w nazwach zdjęć, które wrzucasz na stronę. Zamiast na przykład wizyta u fryzjera J P G, oczywiście z myślnikami pomiędzy słowami, napisz strzyżenie męskie Gdynia Redłowo kropka J P G lub inne słowo związane z Twoją branżą i Twoją lokalizacją. To dodatkowy sygnał lokalizacji dla Google i więcej szans na pojawienie się w Google Grafika w Twojej okolicy. Wiem, że tego może być sporo, dlatego teraz szybkie podsumowanie tego, o czym tutaj mówiłem. Po pierwsze, forma zdjęcia. J P G do zdjęć, P N G do logotypów i ikon, no i koniecznie WebP, AVIF jako priorytet, jeżeli chcesz mieć rzeczywiście szybciej ładującą się stronę i lepsze wyniki w Google. Po drugie, waga pliku. Każde zdjęcie powinno ważyć mniej niż dwieście kilobajtów. Użyj Tiny P N G albo Squosha, albo wtyczek typu ShortPixel. Po trzecie, rozdzielczość zdjęć. Nie wrzucaj zdjęcia, które ma wielkość cztery tysiące pikseli w miejsce na stronie, które ma maksymalnie osiemset pikseli. Po czwarte, nazwa pliku. Zamiast I M G podłoga zero zero jeden daj konkretną frazę kluczową, gdzie słowa są rozdzielone myślnikami. I nie dawaj tam polskich znaków. Po piąte, tekst alternatywny. Naturalny opis zdjęć i oczywiście dodanie frazy kluczowej, jeżeli pasuje, bez wciskania jej na siłę. Po szóste, konteksty i podpisy. Dodaj caption i tekst obok zdjęcia. To daje sygnał Google, o czym jest ta grafika. Po siódme, lazy loading. Zadbaj o to, by zdjęcia ładowały się dopiero wtedy, gdy ktoś do nich przewinie. A, no i oczywiście ta bonusowa porada. Dodawaj lokalizację do nazw zdjęć, jeżeli oczywiście prowadzisz lokalny biznes. Już wiesz, że Google nie patrzy na zdjęcia jak człowiek. On je czyta. Nazwę pliku, tekst alternatywny, rozmiar i wszystko, co jest wokół. I dopiero wtedy decyduje, czy Twoja strona zasługuje na uwagę. I od tego też zależy, czy ląduje ona na pierwszej stronie wyników, czy na dziesiątej. Dobra wiadomość, masz wpływ na to, co widzi Google, bo optymalizacja zdjęć to nie tylko samo S E O. To szybsze ładowanie, lepsze doświadczenie dla użytkownika, no i więcej klientów, bez reklam i kombinowania. To, co Ci dzisiaj pokazałem, to dobry początek, ale dalej to jest wierzchołek góry lodowej, bo jest znacznie więcej czynników, które trzeba wziąć pod uwagę, żeby wypozycjonować Twoją stronę. Dlatego kliknij teraz w pierwszy link w opisie tego materiału, a pokażemy Ci, co blokuje widoczność Twojej strony internetowej i jak można to zmienić. A jeżeli już to zrobiłeś, koniecznie obejrzyj inny film, w którym opowiadam o czterech prostych krokach do pozyskiwania nowych klientów i zapchania Twojego kalendarza. Tam pokazuję, jak zwiększyć ilość zapytań w dziewięćdziesiąt dni, bez konieczności nagrywania rolek do mediów społecznościowych i bez przepalania tysięcy złotych na płatne reklamy. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.